Hi, hello, witajcie moi drodzy. Dziś dodatkowe ćwiczenia na temat czasownika to be, czyli jego form am, is, are. W pierwszym zadaniu będziemy wybierać jedną z dwóch form. Are you ready? So let's begin. Where is your brother? Czyli gdzie jest twój brat? Am I in the classroom? To jest nasze drugie zdanie. Czy ja jestem w klasie? Sentence number 3. What is this? Czyli co to jest? I ostatnie. You are in the kitchen, czyli ty jesteś w kuchni. Nasze drugie zadanie polega na układaniu zdań z rozsypanki. Przyjrzeliście się już dokładnie? So let's begin. The pencil is next to the calculator. Czyli ołówek jest obok kalkulatora. Można było też to zdanie napisać odwrotnie, czyli the calculator is next to the pencil. Okay. Kolejne. There are not any chairs in the room, czyli w pokoju nie ma żadnych krzeseł. Sentence number 3. Where are our books and pens? Gdzie są nasze książki i pióra? And 4. It is Helen's bike. To jest rower Helenki. Sentence number 5. Are there 3 cats? Czy tam są 3 koty? Number 6. This film is interesting. Ten film jest interesujący. I ostatnie nasze zdanie. Are we in the living room? Czy my jesteśmy w salonie? Ok. Mam nadzieję, że świetnie Wam poszło. Thanks for watching. Bye bye.